Cześć, witam was ponownie w kolejnym odcinku z gry E T S dwa. Dzisiaj jesteśmy tym razem na multiplayerze. Jest ze mną dzisiaj Patryk oraz Alan. E, Alan pracuje w firmie Eltrans. Jak widzicie, Patryk po niku pracuje też w firmie takiej jak ja, czyli E V T, więc pozwolę, aby się koledzy przywitali.
Siemka.
Cześć, witam.
Tak, dzisiaj pojedziemy sobie do Sztokholmu, czyli na jedno miasto, które jest dodane, bądź było już dawno dodane w D L C Skandynawia, więc niektórzy jak nie macie, to sobie tam nie pojeździcie, ale to pikuś. Teraz stoimy w Poznaniu na bazie firmowej, czy tak jakby, dla nas baza firmowa na multi. A więc kto pierwszy tutaj będzie jechał?
Nie wiem, no ja nie mam zaznaczonej trasy do Sztokholmu, a więc... Ja sobie zaznaczyłem, że pojedziemy na
To ja was poprowadzę.
No to możemy tak jechać, ja drugi mogę jechać po środku.
serwis.
Ktoś wsteczny ma nadal włączony.
Ja już wyłączyłem, to byłem ja.
No.
Dobra, to ja już powoli tutaj będę wyjeżdżał.
To ja czy drugi, czy ty, Aaron?
Ja pójdę. Panowie, nie zapomnijmy o światłach ostrzegawczych.
<laughs> Dobra, wyjeżdżamy. Trzeba trochę kogutki włączyć, taką w miarę choinkę. Dobra, to teraz ile? Jaka prędkość? pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto pięćdziesiąt.
osiemdziesiąt.
Ok.
Myślę, że osiemdziesiąt.
To sobie ustawię tutaj tempomat na osiemdziesiąt.
Patryk, jesteś tam z tyłu?
Tak, tak, już jadę.
Okej.
Gna za nami jak ten struś pędzi wiatr.
To ile jedziemy? osiemdziesiąt, tak?
Tak. Równe osiemdziesiąt.
Nie wiem, ja, ja, ja dopiero pięćdziesiąt jadę.
<laughs>
pięćdziesiąt pięć.
Jak masz najwięcej ton z nas?
Ja sześćdziesiąt.
E, no ja mam dwadzieścia cztery.
Mój tonaż to jest jedenaście.
Ja szesnaście.
No właśnie.
No.
No właśnie.
No właśnie. Ja mam tylko dwie koparki na pace, a ty tu będziesz mi mówić, co mam robić.
No właśnie. Ja tu mam jakiś... Nie wiem co.
Ja też mam dwie koparki.
Nie będziesz uczył ojca dzieci robić. Albo jak chcesz, to ucz.
No ucz, ucz.
O. Dobra, teraz takie trochę kilka informacji. E, musimy porozmawiać sobie o czymś porozmawiać. O Magnumce.
Rafał, zwolnij tam trochę na przodzie.
Jak ja jadę osiemdziesiąt pięć? E, osiemdziesiąt znaczy.
No, ja się dopiero <laughs> rozpędzam do tych osiemdziesięciu.
<laughs>
No ja już jestem za tobą.
Patryk to już mnie tam ma na ogonie.
To jadę siedemdziesiąt.
No ja jadę właśnie siedemdziesiąt tylko mam.
Ja siedemdziesiąt pięć, normalnie zabójcza prędkość.
No dzisiaj takie spontaniczne spotkanie z jednym kierowcą z Eltransu oraz z dwoma od E V T.
Dobra, już mamy tempomat osiemdziesiąt.
No. To mnie dogońcie, to ja przyspieszę.
No.
I tak,
Gdy żeś nam tam uciekł.
jak widzicie, posiadam też y, dodatki z płatnego D L C Accessories. Tutaj mam dodaną firankę oraz parę proporczyków, kubek, tą laleczkę. Brakuje mi tylko, żeby ta laleczka też stanik miała ściągnięty i by było idealnie, ale
<laughs> Co za dużo, to nie jest zdrowo.
Nie ma tak dobrze.
no niestety. Takie życie.
Jestem pewien, że jakbyś chciał, to byś ją, że tak powiem, ładnie rozebrał.
No, w zmodzie.
<laughs>
Ściągnąłbym z niej tą, tą sukienkę.
I by się bujała <laughs> nago.
<laughs>
No kurde, gonię cię.
No wiem, Patryk, wiem. Już powoli doganiamy Rafała, więc jest spoko.
W sumie, jeżeli ma być szczery, to najbardziej mi się z tego D L C akcesorie spodoba ta nawigacja, taka jest taka piękna.
No.
Taka, taka niekanciasta.
No, no nie. I też ładnie pokazuje.
Jak ja tu nie wyrąbę gonga, to będzie normalnie cud.
<laughs> To co?
osiemdziesiąt w taki zakręt.
No.
No ja właśnie zwolniłem, bo mocniczkę byśmy mieli.
No ale tu jest właśnie ten moment, gdzie się możemy wyszaleć, tak? No w firmie ani ładunków, ani nie, za bardzo nie wolno rozwalać. Mandaty też. Chociaż i tak mamy króla mandatów w naszej firmie. Znaczy w naszej.
No nie, w E V T jest król mandatów.
To ja, ja,
Nasz kolega Haribo.
No.
ja jestem zastępcą króla mandatów już.
No ty, Patryk, tam się proszę nie odzywać, bo na drugim miejscu...
Dobra, Rafał, ciśnij osiemdziesiąt.
Już mogę?
Mhm.
Dobra, osiemdziesiąt. Patryk na drugim miejscu jest. Na. Z ilością mandatów.
Osiem.
osiem. A Haribo ma już piętnaście.
No i mamy też, znaczy wy macie też mistrza w spalaniu.
No. Też w sumie jeden jest. Jedna osoba, ale to tam...
Jedna.
Jeden.
Jedna. Dobra, teraz tu mamy jakiś parking, ale omijamy go szerokim łukiem. Jedziemy po prostu dalej przed siebie.
Dokładnie. No, panowie, wczoraj jak się gadaliśmy na TeamSpeaku, jakieś tematy ktoś ma? <laughs>
No ja o tych tematach, co ostatnio wczoraj były, to nie mam zamiaru ich poruszać.
No takie trochę...
No, wiadomo, no, nie, no, to co było wczoraj, to było wczoraj.
No.
Nie na wizji takie trochę.
Wiesz.
<laughs> Nie na wizji.
No, na wizji, na wizji.
Ciekawe, czy jak sobie pobierzesz przykładowo modyfikację na zmianę tego D D S a w tych proporczykach czy coś, czy to inni będą widzieć?
Kuzyn. No, no, no.
Raczej chyba nie.
Wątpię, wiesz co?
No.
Z tego co Patryk ci mówił, no to
Panowie, teren zabudowany, zwalniamy do pięćdziesięciu. Nie wiem jak wy, ale ja będę przepisowo jeździć.
No ja folguję powoli.
Według nawigacji, która mi pokazuje e, ogranicznik. Ja się zdążyłem na, czerwo- na zielonym przejechać.
ja na zielonym zdążę.
Ja zdążę jeszcze też.
Za dużo w O M S I gram i cały czas jak widzę zielone światło, to myślę, że to czerwone, bo w O M S I jak się podjaram, że na zielony przejadę, to zaraz mi się czerwony zrobi.
Ma, ma.
Teraz do siedemdziesięciu przyspieszamy.
Tak, ja się aktualnie poruszam D A F-em sto pięć, jest to D A F z silnikiem o mocy pięćset dziesięć koni Euro pięć. Kolega Alan ma prawdopodobnie D A F-a Euro sześć z silnikiem...
Też pięćset dziesięć.
Al, no i Patryk też ma D A F-a Euro sześć z silnikiem.
siedemdziesiąt.
Też pięćset dziesięć.
No, wszyscy mamy to tyle samo koni. Tylko ja mam starszy model.
Nie starszy, tylko lepszy.
Nie, bo w sumie tak, tak go chwaliłeś, ten model, że...
Lepszy. No bo, no bo jest naprawdę, tak powiem, godny.
Polecenia.
No. Ile tu idziemy?
Jesteś naszym starszym bratem.
siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt?
Ja jadę siedemdziesiąt.
Okej. Ja też sobie ustawię równe siedemdziesiąt na blat.
Przynajmniej was w lusterkach teraz widzę. Nie to, co było ostatnio.
Mój ładunek jest tak szeroki, że Patryka to tak muszę zjeżdżać na bok, albo w zakrętach go widzę.
<laughs> W zakrętach go widzisz?
No, jak się łamie ta naczepa, to tam go trochę widzę.
No ja niestety nikogo nie widzę. W lusterkach.
No, niestety.
Teraz tutaj będziemy sobie letko zwolnić chyba, bo jak wykręcisz i się nie przewrócisz, to będzie git. To tam Patryk opowiada, jak tam twoja magnumka, bo jak tak musi-, musieliśmy wybrać jakiś temat na odcinek, to...
No właśnie. To po, po, to poopowiadajmy o twoim telewizorze.
No ogólnie telewizor sam w sobie jest bardzo dobry.
Teraz będziemy odbijać lewą?
Tak.
Sorry, Patryk, że ci przerwałem.
No spoko, spoko. No ten telewizor to praktycznie wartość tej magnumki przebija.
Dobra, ja już sobie odpuściłem z tym tematem.
<laughs> No, jedynie co na tym telewizorze oglądasz to mecze, ale to tam...
Żeby to były
Pikuś.
No,
jeszcze mecze.
Teraz będziemy skręcać na Gdańsk.
no tak, bo mam jeszcze laptopa schowanego, ale to nie wyjmuję go no, do zdjęć, bo mówię jeszcze ktoś ukradnie.
Mówisz do wrzucenia zdjęć na Flickra.
No.
No właśnie.
Tutaj... Tutaj koledzy mamy brameczki.
O kur...
I ja bynajmniej i Patryk byśmy sobie przez nią ale przejechali, gdybyśmy byli na singlu.
Tak.
No.
Ten mod jest naprawdę fajny. Jak coś tu dajemy wszyscy na prawo, czy jak?
No.
Nie wiem, ja sobie podjadę do tej pierwszej. Tutaj. To dwójki. Aha, tutaj mam na Enter ustawione.
To za wcześnie.
A ja na kierownicy klikam Enter. Heh. W ogóle, którą mamy godzinę? Aha, siedemnasta pięćdziesiąt.
Czekajcie, teraz, teraz nie, nie jedźmy za szybko, bo Patryk jeszcze musi przez bramki.
No wiem.
Nie, już jadę, możecie jechać.
Okej.
I tak teraz jedziemy prosto. Na A jeden będziemy wjeżdżać.
To to te mi tak światłami świeci po kierownicy.
I cię wdupiłem.
No
W co?
Cię przylagowało trochę.
właśnie widzę.
W... Kto cię uderzył?
Miałeś takie lekkie lagi.
Albo w Patryka uderzyłeś?
Ja w ciebie uderzyłem. Ja w ciebie uderzyłem.
Mnie?
Nie.
Nawet nie poczułem nic.
No.
Ja to widziałem.
No.
No widzisz, Patryk to widział. No nic, nieważne, tak jak mówimy, no tu mamy czas, żeby się, powiem, wyszaleć, tak? Autostrada dziewięćdziesiąt i, i jazda, a na singlu by to było osiemdziesiąt pięć tempomat i, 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 i nie byłoby tej jazdy takiej.
Ty tak mówisz, jakbyś, jakby ci się to nie podobało.
Co mi się ma nie podobać?
No to teraz panowie dziewięćdziesiąt.
No dokładnie. Nie. Tylko tam zwolni nam, dopiero bierzemy ten zakręt.
No ja... No tak, ja jeszcze na singlu mam dwa tysiące do przejechania niestety.
No ja.
No a ja, a ja dzisiaj, a ja dzisiaj właśnie powiedziałem, że będziemy nagrywać, nie?
<laughs>
Bo wczoraj się zgadaliśmy.
No.
No to powiedziałem, kurde, mam tysiąc pięćset kilometrów do W I K. Mówię, muszę to przejechać. No i rano wstałem wcześniej i, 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 i skończyłem tą trasę.
A rano wcześniej.
No. Chyba o szóstej wstałem.
To mam sw...
O szóstej wstałem i zacząłem sobie grać.
Uuu. Ja sobie budzik na siódmą...
No ja...
Dzisiaj noc, dzisiaj nocka, więc kawę będę musiał wypić jakąś, żeby mnie potem na wieczór pobudziła.
No. Ja sobie... Ja sobie nastawiłem dzisiaj budzik na siódmą i tak zadzwonił ten budzik, że otworzyłem tylko oczy i go od razu włączyłem i poszedłem spać dalej.
Zwolnij.
Do ilu mam zwolnić?
No ja też jeszcze mam tysiąc kilometrów do celu prawie.
Nie wiem, żebym się tak długo nie...
siedemdziesiąt?
Tak, z, z, bo, nie, osiemdziesiąt pięć daj se.
No je... O, no, teraz mam siedemdziesiąt, bo was tam nie widzę w lusterku.
osiemdziesiąt, coś takiego.
No ja jadę dziewięćdziesiąt.
O.
Ja się dopiero rozpędzam do dziewięćdziesiąt, mam osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, tempomat jazda.
Tak mnie musicie... O, widzę was teraz z tyłu. To jak nie umiecie mnie dogonić, to wam pozwolę się rozpędzić bardziej.
Ja cię dopiero dogonię.
No ja równo się trzymam do wszystkiego, więc.
No, ja zwolniłem do siedemdziesięciu, więc wiecie.
No ja ciebie widzę.
No, ja też już was widzę.
Kurde.
Ja się teraz aktualnie pozwolę kawę napić, bo jak mówiłem, spałem sobie długo.
Ale bym w Alana wjechał.
To nie wierzę, jak coś to masz jeszcze jeden pas.
No tak, ale laga miałem się.
Aha, aha.
Znowu was laguję?
Dobra, Rafał, przyspieszaj.
Nie, nie, nie.
Do osiemdziesięciu pięciu?
Mhm.
Nie, dziewięćdziesiąt. A po co ja tu przyspieszam, jak tutaj już znowu jest brameczki?
Niestety.
Wy to macie pomysły. Przyspiesz Rafał, a potem na bramkach na szlak hamuj.
Test hamulców.
No. No wiesz.
A ja jeszcze potem wrócę do, z, z W I K do Poznania i niestety lub stety Dafisko pójdzie na przegląd.
Na żyletki?
Nie tak, na żyletki.
<laughs>
To twoje Volvo niech idzie na żyletki.
Nie, bo przegląd się dzisiaj jeszcze zbliża.
Chłopie, u mnie siedemset pięćdziesiąt tysięcy niedługo wybije.
No.
No u mnie sto trzydzieści wybiło moim busem.
A u mnie niedługo wybije sześćdziesiąt.
U mnie sto trzydzieści parę wybiło.
Już mamy, panowie, dwanaście minut odcinka, zaraz będziemy mieć prawie trzynaście.
Dawaj, Rafał, dawaj, dawaj. No.
Więc jesteśmy z siebie dumni.
A tu jeszcze tyle drogi do przejechania.
No. Chyba zapierdolę siostrze gonga na pysk. Bo klupie w drzwi.
Czemu? Moja siostra też przed chwilą wyszła.
Nie, to kuzyn idiota. Zamiast...
<laughs> Nie denerwuj się.
Bo chcą... Niestety...
Jezus.
Oni chcą tutaj do pokoju wejść. Ciężko chcą wchodzić. Artyleria mają wszystko. Nawet e, armatkę. Ja się ich boję. <laughs> Zaraz
Jezus.
No, no wiesz, ja na swoim miejscu też bym się bał.
pójdą... Nie, zaraz pójdę na dwór. Wyrwię jakieś drzewo. I tak jak w starożytności. I jep! I drzwi nie będę miał. <laughs>
I jeszcze ty dostaniesz coś chyba.
No.
<laughs> Albo, albo wezmą, wiesz, żeby było szybciej tą pumę czy coś.
To kunę. To była kuna wtedy.
A, kunę.
O, ale to są fajne tojtoje.
No zajedziemy.
Wow. Nie, bo są tylko cztery. To w sumie każdy będzie miał swój.
No.
No. To nie zmienia faktu, że tą drogę już tutaj robię od początku, gdy E T S dwa wyszedł.
No to wiesz, to są polskie drogi.
Nie no, Tom, Tom jak tylko gołębis wyszedł.
<laughs> No może tak.
Polskie drogi, więc wiesz.
No teraz będziemy tutaj skręcać.
A no będziemy, będziemy.
Będziemy, będziemy, tak?
Będzie, będzie.
Teraz sobie pozwolę tutaj zwolnić, bo nie chcę za bardzo szarżować niestety. Bo jeśli się przewrócę i będzie lipa.
Ej, dzisiaj miałem, nie, nie dzisiaj, ale jak jechałem z Mińsku do Pału, nie? Miałem taką głupią sytuację na drodze, że po prostu masakra. Wjeżdżałem sobie na Warszawę, nie?
No.
Na ten, ten, ten tam koło Warszawy. Lewo. Teraz pojedziemy.
Tylko jakiś...
Tak, dobrze.
Tylko jakiś typek tu przejeżdżał. Tylko jeden.
Aha, spoko. No, to ja sobie jadę, jadę i wiecie, jak macie te dwa pasy, nagle jest taki jeden na...
Na.
na, na żeby skręcić w lewo, co nie? I oni stamtąd wyjeżdżają.
Mhm.
No to gościu, zamiast zjechać na ten lewy pas, co nie? I mi dać przejechać tym prawym, nie, od razu we dwóch.
Jep.
Jeden na lewy, drugi na prawy. No, poszło po żyletkach no, po hamulcu centralnie. No, chciałem wyrwać wręcz kierownicę, się zaparłem kierownicy i, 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 i...
Zielone.
Zielone, mówisz?
Mhm.
No ja też mam zielone.
Tak wjeżdżamy teraz do miasta. Musimy do
No ja też mam zielone
pięćdziesiąt.
sześćdziesięciu zwolnić.
jeszcze.
sześćdziesiąt.
U mnie pięćdziesiąt na G P S-ie.
No u mnie też, ale na multi zwalnia ci auto całkowicie do tych sześćdziesięciu.
U mnie też.
Aha.
O.
Patryk, podwójna tu jest.
No tak, ale ciebie cofa, więc...
Mhm.
Aha. To sorka.
To... To był refleks.
Nie wiem, jak jedziemy prosto i skręcamy, czy teraz tutaj skręcamy na światłach? Bo mi G P S
A to obojętnie.
Eee...
każe teraz skręcać.
Mi nie prowadzi prosto.
Nie wiem, rób co chcesz, ja pojedę za tobą.
Dobra, to skręcamy.
Okej. Patryk hamuje jak coś.
No ja jestem tak daleko, więc to nie problem.
I teraz tutaj będziemy w lewo skręcać.
No, no, no.
You discovered recommend.
A następnie będziemy skręcać w prawo.
No, czyli G P S tak samo prowadzi.
No. Bo tutaj jest właśnie port. I znowu
No,
No właśnie
światło.
już jesteśmy przy porcie.
No.
Wow.
No i widzisz, mówiłem.
Szybciuteńko to zleciało.
Mówiłem, że jakiś odcinek około dwudziestu minut będzie.
Ja ogółem mam zlecenie... Ja ogółem mam zlecenie tutaj właśnie do Gdańska, do L K W.
O.
Ale my ciśniemy na
No to my
Ogólnie
Sztokholm.
będziemy mówili, że my mamy.
ja mam zlecenie do Werony. No to mam jeszcze długą drogę, ale to tam pikuś. A na singlu z...
A ja mam do Torino.
E, muszę na Aberdeen dojechać.
O, to będziemy wszyscy koło ciebie, bo kolega Daniel właśnie z Eltransu jest tam e, koło mnie, w Szkocji gdzieś.
A ja...
No.
Teraz ty będziesz cisnął na Aberdeen.
A ja jestem teraz obok Patryka. Na tym.
No właśnie, bo się jeszcze... Na port.
Za trochę. No. Za Patrykiem, ale tam pikuś. Teraz tu...
No ale to prawie to samo.
Teraz tutaj podjeżdżamy sobie.
Chyba tu nigdy nie byłem na multi.
Ja... Na multi to ja co nigdy nie byłem.
To bierzemy teraz tutaj, mamy dziewiętnaście godzin przeprawę promową.
Cool.
No.
Dobra, on już zniknął, Rafał. Poczekasz tam na nas.
No, odkryto miasto. Wow.
Enter.
Poczekam, poczekam.
No, dziewiętnaście godzin. pięćset trzydzieści jeden euro. Zdzierstwo.
No ja już chciałem sobie zapisać tylko yy, zeszycik swój.
Bła.
<laughs> No!
Ale mi dało po sławkach.
Zeszycik swój wyciągłeś z E V T i już chciałeś wpisać, ile za prom wydałeś.
No, centralnie.
No właśnie.
Te przyzwyczajenia.
Centralnie. Centralnie.
Ja tam na was czekam, wiecie?
Do jakiego miasta popłynęliście?
Do tego co jedno jest tylko.
No, tam jest jedna tylko opcja. No.
A, no dobra.
I jesteśmy już w nowym świecie, można powiedzieć.
No, na Skandynawii.
Nowe drogi, nowe wszystko.
Nowe wszyściuteńko. Ja się czuję, jakbym był w jakimś innym.
<laughs> A tak, specjalnie się dobraliśmy taką podobną konfigurację naszych aut, czyli mamy dafy z nadwoziem sześć na dwa i ładunki specjalne. Jak widzicie, ja mam dwie koparki, tutaj Alan ma coś tam fajnego też. Jakąś kopareczkę dużą. A Patryk się zgubił.
Już płynę, płynę.
A już się widzę. To ja mu się trochę przesunę.
Mm, a ja jeszcze sekundę, bo jeszcze nie ładuję.
No wiem, ale już się pojawiłeś.
No to super.
Wr- wręcz znakomicie.
No. Jest jeszcze tutaj jakiś kolega z V S Euro Express.
W którym miejscu?
Nie wiem. Klikłem sobie tab i go zobaczyłem.
Aha.
To jeszcze mamy do Sztokholmu jeszcze trochę drogi, więc fajnie tam dojdziemy sobie na serwis.
pięćset osiemdziesiąt dwa kilometry.
Co?
Drogi.
No ale mówię, że dojedziemy sobie na tam w Sztokholmie na serwis.
Serwis.
No.
No, ja mam dokładnie na, zaznaczony na serwis, a więc pięćset osiemdziesiąt dwa kilometry.
To już co, Patryk, możemy jechać?
Już sekundkę.
Znaczy wiecie co? Ja mam pięćset osiemdziesiąt dwa kilometry, ale ja mam zlecenie do Gdańska, tak nie wiem, czy mnie, czy mnie
No.
Już możemy jechać.
cofa, czy nie.
A mi normalnie pokazuje, że mam dwa tysiące sto kilometrów do celu.
O kurczę, ja was nie widzę.
Ale to pikuś.
A dobra, już was widzę.
Nie wiem, czy tą siostrę zabić, czy nie, bo cały czas mi stuka po drzwiach.
Wiesz co, moja siostra zobaczyła, że, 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 że ma mikrofon blisko, że, że, że jednak widzi ten znak F P S-u tam gdzieś sobie lata.
Że co? No. No.
I, i, i kiwa mi głową, żeby nawet nie chodziła do pokoju.
No i dobrze.
Patryk chyba chce poprowadzić.
Nie.
A to, a gdzie wy byliście?
Obok stoimy.
A, to ja was jeszcze nie widziałem, dlatego.
Staliśmy. No.
Spoko, spoko.
Ter- teraz tutaj będziemy skręcać. Au! Coś uderzyłem.
A, krawężnik się najechało.
No. Na singlu bym sobie na takie coś nie pozwolił.
Nie pies na to co nie.
Przepraszam, dwa tysiące osiemset osób, które mnie oglądają za siostrę. Idiotka będzie mi w drzwi pukać, ja ją zaraz dorwę. Alan poprowadzi odcinek.
Idiotka.
Alan do końca odcinek poprowadzi, a ja wyjdę, jak jej przypierdolę gonga na pysk. Przepraszam za słownictwo.
Wybaczamy.
No, dziękuję. Światła sobie włącz. Kurwa, a Ania puka w drzwi, a ten debilny kuzyn też się śmieje, kurwa. Co oni na coś mi robią?
No właśnie, tak chyba trochę słychać.
Idioci. No. Nie słychać.
<laughs>
Zabić tylko. Bo, spokojnie.
Co i tam młotkiem?
Nie, pięściami, ale spokojnie, nie chcę teraz, bo pomyślą, że jestem jakimś sadystą czy coś, wolę zakończyć ten odcinek, wyjść tam, wyjebać im gonga i poza tym jeszcze w piżamie siedzę.
Ale wiesz co, u mnie na kanale najprawdopodobniej, jeżeli ten odcinek się mi się nagra normalnie i, i go fajnie wyrenderuje, no to, że tak powiem, jeszcze jutro planuję nagrać odcinek z nowego auta.
Czy w... No. No.
Na, a jakie to będzie, to zobaczycie się no na, na przeglądówce, no ale wiesz, no, nowe auto na kanale, tak?
No. Raczej nie na nowego auta, tylko na auta na przeglądzie, no. No. A.
A więc zobaczycie, jakie to będzie auto, niespodzianka.
W sumie ja też doszedłem do wniosku, że jak oddam auto na przegląd, bo to zrobię odcinek z Wolwiakiem, bo zawsze jak robiłem aut-, e, odcinki z przeglądu, to z Kanią, wiesz, zaiwaniałem, ale... A jakiś Rusek, panowie?
No, no.
Tu, uwaga, Rusek to
I mi od razu przyladziło.
Ja mu titłem.
uwaga.
On też mnie titnął, a więc spoko.
No. O kurde, tu jakieś lagi mam większe.
No też.
No właśnie, wyczuwalny.
No. Wyczuwalne.
Odkryto miasto Sztokholm. Więc zjeżdżamy tutaj teraz na serwis. Tylko w którym miejscu?
Już jestem w Sztokholmie?
No już.
O ja pierdzielę, jak to szybko poszło.
Gdzie tutaj jest ten serwis?
Nie coś.
Tam u góry.
E, nie jestem pewien, zaraz sprawdzę.
Tak, u góry.
Tak, tak.
Teraz tu skręcamy.
Jakbyście mogli, to trochę byście zwolnili, bo...
Ale szybciutko zleciało.
No, spoko.
Spokojnie, Patryk.
Teraz tu będziemy skręcać na Sztokholm, A cztery, coś tam, coś tam pisało na tym znaku, nie doczytałem dokładnie.
Poza tym nie jadę Sztokholmu.
E cztery, E dwadzieścia.
No, coś takiego. Znowu zahaczyłem.
H.
Ach, jeszcze śpię. Dobra. Teraz tutaj będziemy jeszcze jechać trochę. No i tak mówiłem, odcinek wyjdzie około dwudziestu pięciu minut, tak jakoś. Jeśli nie myliłem.
Nagraj ten odcinek jeszcze raz, ale mi puść.
Potem sobie render zrobię, bo siostra mówi takie coś, nagra sobie ten odcinek później, ale teraz mnie wpuść. Więc ja jej odpowiadam, że jej nie wpuszczę i denerwuję się.
To kilometry i odcinek się sam zrobi.
Przynajmniej będzie plus. Jeżeli drzwi rozpierdoli, to mama kupi nowe, więc dla mnie to jest plus, a dla Ani to będzie kara. Co tam? Takie jest młodsze rodzeństwo, więc każdy na pewno zna się z tym.
Każdy kto ma, no to
No, każdy kto ma siostrę, brata, babcię, dziadka, więc wie, co jest nie tak. Z tego powinniśmy fajny moment zrobić, bo ona tam krzyczy. Ona wchodzi na trzy! Ona wchodzi na trzy! Boję się!
Kryć się!
Ryczą idioci, kurde. Ja naprawdę im gonga wywalę na pysk.
Obiecałam ci, że wejdę. To masz wała teraz.
Ja pierdolę, co za idiotki, kurwa!
Mówiłam, że chcę wejść!
No i cały odcinek poszedł się jebać! Kurwa! <laughs> No.
Mówiłam, że zagrasz, no, nagrasz jeszcze raz.
i mój, i twój.
Nie, to ja to ja to tam zrobię cenzurkę i chuj. Ale dojechałem do końca.
Się wytnie.
To się wytnie.
Wy jesteście na filmie.
Ja tam będzie na początku.
A to zostawię, będzie fajny moment. Ja to zostawię.
No proszę. <laughs> Proszę oglądać na słuchawkach.
Jak się Rafał drze.
No.
Tylko że grozi z tego YouTube.
No.
Zalecamy przyciszenie.
No. Uwaga dla tych, którzy są na słuchawkach.
Dobra. A możecie się tutaj ustawić obok mnie?
No ja już dojeżdżam do was.
Mnie też już kaszel męczy powoli.
No. Dobra, ja teraz tu pozwolę sobie wyłączyć silnik już, żeby tutaj za bardzo nie ten, nie denerwować się, bo niestety nie mam zamiaru się denerwować. Jeszcze tutaj Alan się ustawi.
Idealnie.
Chyba poszedł gol.
<laughs> Nie, rzuciłem czymś od, do kataru jakimś tam lekarstwo.
Dobra.
O, widzę was już.
I spokoi wyszli od razu. Dobra, ja was szczególnie przepraszam za tą moją akcję, ale tak się zdenerwowałem, że musiałem coś siebie wydusić. Co tam, Patryk, ustawia się? A, teraz dojeżdża.
No, dopiero.
No. A Alan, wyłącz silnik.
Bo tutaj troszkę lagi mam, tak. O.
Na świateł Alan nie wyłączy, no tak.
Jeszcze tylko poczekamy, aż się Patryk ustawi.
Ogółem u mnie link do kanału Rafała, którego i tak pewnie znacie, będzie i tak w opisie, jakby co.
O kurde, tego klikek.
O, patrz, w porównaniu z D A F Euro sześć z sto pięć to Euro sześć jest wyższa. O trochę.
Ale parę centymetrów tylko.
No. A.
Ale mi tak się bardziej podoba
Ale w ogóle D A F E sześć od S S-u strasznie jest wysoki. To nie mam zamiaru tutaj się trochę ten tym patrzeć.
Mhm.
No to um, ustaw się, Patryk.
Ła. Ciu.
Ustaw się, ustaw się.
Cześć.
Wiecie co, ja sobie włączę silnik i włączę sobie długie światła
No. Po co?
do ładnego zdjęcia, więc jakbyście mogli to zrobić, to bym bardzo prosił.
Nie włączaj długich świateł.
Ja włączam długie światła zawsze do zdjęcia.
Dobra, to chyba już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Ci się ten odcinek spodobał, to zostaw like, komentarz, subskrypcję i zapraszam Cię do, na kanał Alana. Będziecie też mieć podany link w opisie do jego kanału. Oczywiście musi być. Sub i jakieś tam lajeczki.
Dziękuję, dziękuję za... Dziękuję za wspólne <laughs> nagranie odcinka.
Dislajeczki.
Było naprawdę fajnie, szybciutko ta trasa przeleciała, szybciutko. Następnym razem, następnym razem trzeba sobie wziąć coś dłuższego.
Bardzo szybciutko. No. No to ja się z wami żegnam. Życzę wam szerokości przyczepności, więc na razie.
No, na razie.
Cześć wszystkim.